Dobry wieczór, dzisiaj Mikołajki, dzień szósty.
Dobry wieczór. Dzień szósty.
<laughs> A tu Mikołaj się z Wami wita. A co Wam przyniósł Mikołaj dzisiaj? Bo nam w pracy Mikołaj przyniósł Mikołaje czekoladowe. Tak późno wróciliśmy z pracy, jest godzina dwudziesta pierwsza, my dopiero film nagrywamy dla Was. Mikołajki muszą być. I zaczynamy dzisiaj od herbatki, bo chciałabym się jeszcze napić przed snem. E, numer sześć. O proszę. Cynamonowa herbatka leci do mojego kubeczka. Woda już stygnie. Zostawcie łapeczkę pod filmikiem na Mikołaja dla nas, bo my tacy zmęczeni, prawda kochanie, dzisiaj.
Prawda.
I może zaczniemy teraz drapać nasz kalendarz adwentowy. Zdrapkowy adwentowy z numerem sześć. O, takie duże okienko dzisiaj. Mamy choinkę i... Ha, widzicie to? I mamy świeczkę. Mówię ci, mówię ci, że będzie to sto euro.
A czemu dwa razy?
O, dzisiaj taki bonus. dwunastego też jest takie duże okno, prezent i dzisiaj szóstego też były dwa symbole. No, rozdają, to trzeba brać, prawda? I sobie zanotujemy. Mamy kolejną świeczkę i pierwsza choinka.
Ile świeczek jest? I ile świeczek jeszcze?
Świeczek mamy pięć, jeszcze tylko trzy nam brakują. No to będzie, będzie, będzie. Otwieramy kalendarz choinkowy, prawda, ze zdrapkami.
Mhm.
Numer sześć, numer sześć, mamy Mikołaja. Jednego? No niestety, tylko jednego Mikołaja mamy. I mamy los. Mąż otwiera los. A ja będę drapać Mikołaja zaraz.
Dzisiaj co będzie w tym losiku?
<laughs> Bo dzisiaj pusty, ale ci, ale ci.
Dzisiaj pusty. Uwaga, uwaga, kochanie.
Uwaga, uwaga. O, teraz dobrze widać. Mm, jedno euro, no ty to masz rękę naprawdę szczęśliwą. No mamy euro. A w Mikołaju co mamy? Drapmy szybciutko, bo zaraz będzie dziesiąta. O dwudziestej drugiej wszyscy idą spać. <laughs> My jutro musimy rano wstać. Mamy trzy euro, sześć euro, a szukamy trzech jednakowych kwot.
Na siódmą.
dwa razy tysiąc, dwa razy sześć i dwa razy trzy. I uwaga, czy coś będzie?
Trójeczka.
A nie, bo szósteczka!
O, o.
Uhu, mamy sześć euro, ale jeszcze mamy bonus. Może trzy jednakowe symbole się pojawią. Mamy już dwa prezenty. I, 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 i niestety Mikołaj. Mikołaj nie przyniósł nam prezentu. No nie, no przyniósł sześć euro mamy, super. Dzisiaj mamy dwie wygrane znowu. <laughs> I szybciutko lecimy do naszych kalendarzy adwentowych. Otwieramy okienka z numerem sześć. Numer sześć. O, Mikołajki dzisiaj. Co my tu mamy w naszym ekskluzywnym kalendarzu? Wow, jest, czekałam na to. Ariana Grande. Miniaturka. Wow, super prezent. Drugi kalendarz z kosmetykami Marionaut. Gdzie mamy szóstkę? A, z tej strony. Mm, jakaś kredka. Kredeczkę mamy. Aha, czerwoną do ust. Taką kredkę mini. A do naszych boksów, uwaga, uwaga, prezenty dla Was. Do mniejszego boksa lądują, zobaczcie, jakie ładne kolczyki z cyrkoniami, takie kółeczka. A do większego pudełeczka leci bransoletka z cyrkonią. I przechodzimy do naszych słodyczy. Szósteczka koło bałwanka się kryje. Otwieramy okienko z numerem sześć, jajeczko wyciągamy. Otwieramy szybciutko, a czekoladkę zjadamy. Taka słodka kolacja będzie. <laughs>
Oczywiście dla mnie.
Oczywiście dla Ciebie już jajeczko leci do Ciebie.
Dziękuję.
A my otworzymy sobie. O, będzie Mikołaj na Mikołajki. Tak jest. Składamy Mikołaja. I mamy Mikołaja na Mikołajki. Zobaczcie, jaki fajny.
Grubasek.
<laughs> Gdzie go postawimy? Pod choinką. Tak, postawimy go pod choinką. O, tutaj jest. I otwieramy na koniec skarpetkowy nasz kalendarz z lamą. Szósteczkę mamy tutaj. I coś nowego. Mamy nową skarpetkę z jakimś króliczkiem.
I taki łososiowy kolorek. Haha. Żegnamy się już. Dobranoc, do zobaczenia.
Dobranoc.
Jutro już kolejny odcinek naszych vlogmasów.
Nie, nie wiadomo, o której on wpadnie.
Zapraszamy. Pewnie późno wieczorem.
Pewnie tak.
Zapraszamy do subskrypcji i zostawcie łapeczkę pod naszym filmikiem. Oglądajcie jutro też. Pa, pa!
Dobranoc.